Słuchajcie, zobaczcie tylko tą linię. Ja tak was z tym tylko zostawię na chwilę. Popatrzcie sobie na to po prostu. Koło mnie stoi samochód o nazwie Classic Turbo Services, bo teraz tak Singer nazywa ten samochód. I tutaj właśnie zanim dojdę do opowiadania o tym konkretnym samochodzie, a jest tutaj, <laughs> słuchajcie, cała masa rzeczy do opowiadania, że nawet jak się drzwi otworzy, to zapach skóry po prostu jest powalający i to wszystko, co tam widzę, ale to Wam pokażemy dopiero za chwilę. Natomiast wcześniej chciałem Wam opowiedzieć o tym, co teraz się dzieje w marce Singer i jakie auta można zamawiać, ponieważ być może nie jest to takie oczywiste. I tak, od dwa tysiące dziewiątego roku pojawiały się samochody, które pierwotnie w ogóle nie miały nazwy, po prostu to były samochody marki Singer. Potem nazwano je Classic Study, natomiast w tej chwili nazywają je Classic Services. I one są już wyprzedane, ich było czterysta pięćdziesiąt sztuk. W osiemnastym roku tak naprawdę już wszystkie zostały wyprzedane, a jeżeli się nie mylę, to w tym roku ostatnia, ostatnie trafiały do klienta. Później pojawiły się Classic Turbo, tak się one teraz nazywają, Classic Turbo Services, i ich było, a właściwie jest, bo właśnie ten samochód jeszcze ciągle można zamawiać, ich jest czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk, czy będzie docelowo, a potem pojawiła się odmiana o nazwie D L S. D L S jako wolno ssący samochód, których było siedemdziesiąt pięć sztuk, oraz D L S Turbo dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk i znowu D L S Turbo jeszcze można zamawiać, D L S-ów bez turbo już zamawiać nie można. Czyli w tej chwili e, jedyne Singery, które możecie sobie zamawiać, to są auta uturbione i to pozwala przypuszczać, słuchajcie, że następne to, co się pojawi, nie mam żadnych oficjalnych informacji, ale tak się chyba tylko domyślam, że pewnie znowu będzie jakieś wolno ssące auto. A teraz przechodzę, słuchajcie, do tego konkretnego samochodu. Wyobraźmy sobie teoretyczną sytuację, że obejrzycie ten film i stwierdzicie, kurczę, chciałbym mieć taki samochód. Co się wtedy dzieje? Zacznę od tego, że jeżeli zamówicie jutro, to samochód odbierzecie mniej więcej za trzy lata, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Nie wiem, w którym kwartale, ale mniej więcej taki jest czas oczekiwania. Czemu tyle to trwa? Ktoś zapyta. No bo tak, trzeba znaleźć autodawcę, w tym oczywiście pomaga partner, jakim jest na przykład La Squadra. Natomiast sam proces przebudowania autodawcy do takiego samochodu, jaki widzicie finalnie, to jest około półtora roku. No i potem jeszcze trzeba wejść w kolejkę, która jest oczywiście niemała. Natomiast tak jak powiedziałem, ten samochód, taki samochód jeszcze można sobie zamówić. I tutaj co, co mamy tutaj, jeśli chodzi o mechanikę i co mamy pod maską? Kryje się tutaj z tyłu silnik trzy przecinek osiem litra uturbiony, który generuje pięćset dziesięć koni. Bazowo silnik legitymuje się mocą czterysta sześćdziesiąt koni, natomiast większość, o, większość klientów, jak powiedział mi Filip, przedstawiciel marki Singer, którego pozdrawiam, Zaznaczę sobie box, w którym chcę mieć po prostu trochę więcej mocy, czyli pięćset dziesięć. I teraz tak, samochód, który stoi obok mnie, jest w specyfikacji takiej, można powiedzieć, G T, Grand Tourera. I tak jak rozmawiałem z Filipem, auto można wyspecyfikować na jednym końcu skali. Mamy takie hardkorowe auto na tor, z klatką bezpieczeństwa, bez tylnej kanapy, które wtedy będzie miało wlew paliwa, jak w wyczynowych autach marki Porsche na środku. Natomiast tutaj mamy samochód, który jest raczej zdecydowanie nastawiony na komfort, na styl, więc jak za chwilę pokażę Wam środek, to zobaczycie, o czym mówię, bo jest tutaj po prostu, no naprawdę jakość detali w tym samochodzie poraża. Mamy klasyczny wlew w nadkolu, więc jest wygodnie. Mamy tylną kanapę, e, która może służyć do przewozu towaru bądź, myślę, dzieci małych. No i, no i cóż, może zaproszę Was w takim razie do środka, skoro już tyle o tym środku mówię. Zobaczcie te fotele. Pasza, jak w klasycznych Porsche, tylko zrobiona po prostu w takim przeplocie skór jasnej i ciemnej. Wygląda to przepięknie, przepięknie pachnie, przepięknie się to dotyka. Tutaj mamy drewienko, tutaj mamy drążek zmiany biegów. Singer, niezależnie od tego, czy dawcą będzie auto z automatem czy z manualem, zawsze jest manualem sześciobiegowym i również niezależnie od tego, czy auto jest czteronapędowe jako dawca, ten model zawsze będzie autem tylnonapędowym wyłącznie. Natomiast zobaczcie tutaj te detale, po prostu no, ktoś, kto wyspecyfikował ten samochód, yy, bardzo trafia w moje gusta. Green over tan to jest zawsze coś po prostu, może ten green tutaj jest taki, yy, no też bardzo specyficzny, ale też jest przepiękny, ale jak widzicie po czapeczce, no bardzo lubię takie połączenie i tutaj po prostu ono się doskonale sprawdza. Kierownica chyba jest karbonowa, oczywiście powlekana przyjemną bardzo skórą. Piękny jest zegar pokazujący ciśnienie do ładowania, warto to potem pokazać. W ogóle zegary w samochodach marki Singer to jest zawsze po prostu coś fenomenalnego, no więc mamy tutaj też oczywiście wszystkie klasyczne pokrętła, ale mamy też mały ekranik, który chyba obsługuje Apple CarPlay, więc jakby tutaj to wszystko może dać Wam konkretne informacje, jest nawigacja. Tutaj takie mamy małe pokrętło od trybów jazdy, czyli widzicie, zobaczcie, można małym pokrętłem załatwić coś, co się dzisiaj w samochodach robi do jakichś po prostu dziwnych rozmiarów, nie ma takiej potrzeby. Cyk w lewo, cyk w prawo. Kontrola trakcji realizowana jest przez, bo to też jest powiedzmy istotne, dostawcą tych komponentów jest Bosch, który po prostu dostarcza oczywiście marce Singer najnowszej generacji komponenty, więc macie tutaj po prostu najnowszej generacji kontrolę trakcji A B S, który właściwie spotykany jest w samochodach, które dzisiaj wyjeżdżają z salonu. No i to wszystko, to połączenie tych światów, tak jak już powiedzieliśmy w poprzednich filmach o, o samochodach Singer, za każdym razem po prostu doprowadza człowieka do stanu takiego, że miałbym ochotę właśnie wypchnąć się z tą kamerą, Michał, i wyjechać tam po prostu, gdzie jest wyjazd z garażu i nigdy się tutaj więcej nie pojawić.
Słuchajcie, tak jak powiedziałem, trzy przecinek osiem litra, dwie turbosprężarki, pięćset dziesięć koni i warto zobaczyć, że w tym samochodzie już nie Williams, nie Cosworth, nie Ed Pink, tylko Singer sam jest podpisany. Jak rozmawiałem z przedstawicielem marki, właściwie teraz no in-house'owo bardzo dużo robią przy strojeniu silników. Bazą jest oczywiście silnik oryginalnie pochodzący z dziewięćset sześćdziesiąt cztery, natomiast tutaj potem jakby Singer się nim zajmuje i doprowadza to do, do tego stanu, jak teraz to widzicie. No zobaczcie, jak to po prostu przepięknie wygląda. Można by tutaj, tak jak powiedział Tom Ford w filmie na kanale Top Gear, jeść tutaj po prostu lunch właśnie prosto z tej komory silnikowej i ja się z tym zgadzam.
I could, and probably would, eat my dinner off this.
Zobaczcie ten detal też tej blendy tylnej, przepięknie to wygląda. Lata osiemdziesiąte połączone z tym, co teraz jest tak naprawdę w modzie. Kolor, bo się pewnie zastanawiacie, jak się nazywa. Słuchajcie, to jest Palm Green Metallic i na żywo robi po prostu absolutnie fenomenalne wrażenie. Mam nadzieję, że na filmie też tak rzeczywiście będzie. Co tu mamy jeszcze z tyłu? Jest ten ducktail słynny. On nawiązuje do oczywiście do tego, co się dzieje w dziewięćset sześćdziesiąt cztery Turbo, ale jest większy i generuje trochę większy docisk, więc przy wyższych prędkościach mamy tutaj trochę więcej spokoju. Czarny, lakierowane na czarno felgi Fuchsa. Z przodu widzimy duże zaciski Brembo, więc jest tutaj układ węglowo-ceramiczny. Czy tak? Czy nie kłamie? Chyba nie kłamie, bo jest to chyba opcja, ale nie. Tutaj chyba jest zwykła stalowa tarcza, natomiast zacisk Brembo jak najbardziej jest na miejscu. Słuchajcie, w jednym z wywiadów z Robem Dickinsonem przeczytałem taki fragment, który mnie zainteresował. Pierwszym kontaktem dla Roba z dziewięćset jedenaście był ten, kiedy jako kilkunastoletni dzieciak przejechał się jako pasażer w dziewięćset trzydzieści Turbo. I to auto zrobiło na nim tak potężne wrażenie, że kiedy kilkanaście lat później założył markę Singer, przez wiele lat marka oferowała tylko samochody z silnikami wolnossącymi, natomiast w głowie Roba ciągle było to, że on się kiedyś będzie musiał zmierzyć z samochodem z silnikiem turbo. I to jest właśnie pierwszy moment, kiedy do tego doszło, dlatego to auto jest dla Roba e, tak wyjątkowe, a dla Was może być wyjątkowe, bo wciąż można je zamówić, więc e, jeżeli, że tak powiem, temat Was interesuje, to jest to na pewno dobry moment, bo prawdopodobnie w przyszłym roku już tych samochodów nie będzie się dało zamawiać. Ale co wtedy? Wtedy oczywiście Singer przyjdzie z czymś nowym, e, pojawiają się prawdopodobnie różne szalone pomysły, ale jestem ciekaw, co Wy myślicie, jakimi kolejnymi samochodami zaskoczy nas marka Singer. Stawiajcie komentarze, no i oczywiście subskrybujcie, bo będziecie mogli wtedy zobaczyć więcej kontentu z La Squadra. Do zobaczenia.